Cześć! Marokański styl to wyjątkowe połączenie luksusu, egzotyki i bogactwa wzorów, które przenosi nas wprost do orientalnych riadów. Dziś pokażemy, jak urządzić łazienkę, która stanie się przestrzenią relaksu i elegancji, inspirowaną klimatem Maroka. Kluczowym elementem marokańskiej łazienki są mozaiki. Płytki w geometryczne wzory, takie jak marokańska koniczyna czy arabeska, w odcieniach błękitu, turkusu, złota i piaskowych beży, tworzą niepowtarzalny klimat. Możesz je zastosować na ścianach, podłodze lub jako akcent wokół umywalki czy wanny. Jeśli preferujesz stonowaną aranżację, wybierz kafle w neutralnych barwach z subtelnymi zdobieniami. A i wyposażenie to kolejny klucz do sukcesu. Wolnostojąca umywalka z ręcznie malowanymi wzorami czy mosiężne krany dodadzą wnętrzu luksusowego charakteru. Jeśli masz miejsce na wannę, postaw na model wolnostojący miedziany lub ceramiczny na ozdobnych nóżkach, który stanie się centralnym punktem łazienki. Dekoracje to nieodłączny element stylu marokańskiego. Metalowe lampiony z ażurowymi wzorami ustawione na blacie lub podłodze stworzą magiczne oświetlenie po zapaleniu świec. Lustro w złotej lub miedzianej ramie doda wnętrzu wyrafinowania. Plecione kosze na kosmetyki oraz gliniane naczynia będą zarówno praktyczne, jak i dekoracyjne. Nie zapomnij o tekstyliach. Miękkie ręczniki z frędzlami i dywaniki w orientalne wzory nadadzą wnętrzu przytulności. Dla dodatkowego egzotycznego akcentu możesz wprowadzić rośliny sukulenty, aloes czy figowce w ceramicznych lub miedzianych donicach idealnie wpiszą się w ten styl. Łazienka w stylu marokańskim to przestrzeń pełna harmonii i charakteru. Dzięki odpowiednim materiałom, kolorom i dodatkom możesz stworzyć miejsce codziennego relaksu, które przeniesie cię do słonecznego Marrakeszu. Subskrybuj nasz kanał, by odkrywać kolejne inspiracje wnętrzarskie i pomysły na unikalne aranżacje. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.